Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszej areny Magiem. Mamy 2-0, także całkiem nieźle. No i przechodzimy do kolejnej walki. Powiem Wam, że deck całkiem ładnie się sprawdza. Ostatnio szamana rozwaliliśmy, paladyna rozwaliliśmy. I przyjemnie, przyjemnie gra się tym deckiem. A jeśli chodzi o early, no early czasami kuleje, ale dajemy radę. Znów mamy paladyna. Zobaczymy, co on sobą przedstawi.
Będę walczyć z honorem.
Pierwszy raz w ogóle mamy Fireballa na ręku, ale nie mamy coina. Nie mamy coina i zastanawiam się, bo Fireball bywa przydatny. Dobra. Zaryzykujemy i dostaniemy polimorfię. No dobra, może być. Przywitamy się.
Dobrze cię widzieć.
Pan zombiak. O. Dostaliśmy fajną trójeczkę. Użyj Hero Power, proszę cię.
Krzyżyk oznacza skarb.
No nieposłuszny, no. Nieposłuszny dziad. Ale to nic, bo i tak musi poświęcić te dwie kreatury, jeśli chce zabić. A chyba że da jakiegoś buffa, dopałkę, czy coś w tym stylu. Albo użyje coina i broni.
I ty to nazywasz bronią?
Nie, coina nie użył. Użył krasnoluda, który jest bardzo upierdliwy. Ale jakoś sobie z nim poradzimy.
Gotowe.
Rzucamy żywiołaka wody. I zobaczymy, co on tutaj wykombinuje. Żeby się go pozbyć, to co? Znowu może rzucić jakiegoś buffa. No na szczęście tego nie robi. Zagramy w ten sposób. Dorzucimy
Co kierunek?
Dorzucimy lodowego furiata i spingujemy Yeti.
Gotowe.
Dlaczego tak? Bo teraz jeśli będzie chciał się tradować, to nam to jest na rękę, bo wtedy w kolejnej turze możemy albo dobić te kreatury, albo patrzeć, jak on nam zabija argentową kopią lodowego furiata. I płakać bardzo. Niedobrze. Niedobrze, co prawda możemy sobie pomrozić te kreatury, ale jest fireball. Ale jest fireball.
Wiedza to potęga, a ja wiem sporo.
Lepiej go zabić.
Uczę się.
Zawsze mniej kreatur. A on daje teraz obrażenia od zaklęć, więc może skłoni go to do zabicia. Co więcej, teraz nasza zamieć zadaje 3 punkty obrażeń, co jest nam bardzo na rękę. No ale on postanawia oczywiście zabić. Wcale mu się nie dziwię.
Dobra, będę leczyć.
<laughs> Turniejowy Konowal normalnie.
Czekam na rozkaz.
Jego tekst tak mnie rozwala. No i w sumie nie jest tragicznie.
Gotowe.
Teraz to sobie wszystko zamrażamy. I liczymy na Flame Strike'a. Liczymy na Flame Strike'a. No jeśli nie, no to będziemy zmuszeni do zużycia Fireballa na tym Yeti. Albo na tym. Sekret. No dobra.
Czekam na rozkaz.
Okej.
Kurde, błąd. Bo to jest chyba Redemption, czyli że on zaraz wróci i będzie miał 1 punkt HP. Albo pomsta. O, ile on ma? 9. 9 punktów obrażeń. Czyli jesteśmy na 5. Zabijają nas jakieś dwie dopałki. Dopałka i broń. No i co tam jeszcze? No jest parę rzeczy.
Pozwól się zastanowić.
Pozwolę, ale rób to szybko.
Czekam na rozkaz.
Flame Strike. Kurde, żeby Flame Strike doszedł. O, wow. Flame Strike. Nie pirowybuch. Flame Strike. Dobra. Czy jest w ogóle coś, co może mnie teraz uratować? Chyba nie.
Chcesz to? Ja.
O! O! Nie wierzę. Nie wierzę, że coś takiego mi doszło. Okej. W takim razie robimy tak. Tego zabijamy. No i wszyscy razem. Flame Strike, Flame Strike. Niech marnuje ataki na mnie. Dobra. Okej. Nie no, teraz to musimy to wygrać. Jak eteryczny przywoływacz nas z tego wyciągnął.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
No dobra. Wszyscy razem. Flame Strike. Dobrze, że on się zamroził.
Czekam na rozkaz.
Flame Strike. No nie. Flame Strike'a niestety nie dostaliśmy i... O. Masz, tego zabijemy.
I się poddajemy. No dobra. Nie poszło tym razem. To Yeti, które przez połowę gry było na stole, nas udupiło troszeczkę. I teraz mamy 2-1. Mamy 2-1, ale przechodzimy do kolejnej walki. No i myślę, że tutaj w tym odcinku zdecydowanie jeszcze dwie wygrane spokojnie, tak? Dwie wygrane muszą być jak nic. Teraz będę wyjeżdżał, więc do niedzieli muszą być tak ze 4 odcinki. Bo tak jakbym wstawiał dwa odcinki z aren 1-3 albo 2-3, no to tak słabo. Troszeczkę słabo.
Się leje.
Dobra, mamy lodowego furiata, mamy rozpylacza, Kwaldira na razie odrzucimy. I teraz fala płomieni to może się przyda w późniejszych turach, ale... I mamy ożywioną zbroję, co jest ciekawe. Znaczy ciekawe, no to jest fajną kartą po prostu.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
No tutaj spokojnie pocisk lodu.
O nie!
Pocisk lodu i do przodu. Lodowy furiat, rozpylacz sadzy. Wow. Jakie kombo. Ludzie. A najzabawniejsze jest to, że przez to combo on teraz dorzuci jakąś kreaturę zagonią i ta żaba i ten grabarz zabiją mojego żywiołaka wody. Kurde. Agresja pełną gębą. Dobra, tego sobie zabijemy. I dorzucimy... Myślę, że drugi żywiołak. Czemu nie? Snajperstwo. No dobra. Snajperstwo mu siadło. Tak, Dawid podsiadło. He, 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 he.
Nawet się nie zorientują, kto ich zdradził.
Uff. No dobra. Tutaj. Rzucimy lodowego furiata. Z prostej przyczyny. Teraz zbliża się szósta tura. A co za tym idzie? Lew. 6 na 5. Więc lodowy furiat Co on rzuca? No na szczęście my mamy co z tym zrobić. A może tak? Dobra.
Nie uciekniesz przede mną.
Masz trochę tych kreatur.
Gotowe.
No i zobaczymy, co on teraz zrobi. Kurde, zastanawiam się. Rzucanie zamieci na te trzy pająki nie jest takie dobre. A ty nie masz teraz szarży, nie masz, dobrze. Zagrajmy tak. I w sumie dogranie drugiej kreatury jest lepszym zagraniem, bo on i tak musi się jednak skupić na zabiciu tej ożywionej zbroi. I pojawia się właśnie wcześniej wspomniany lew. Na szczęście karty nie dobrał. Także mi to jest na rękę. Fireball? Nie. Fireballa nie ma. O! My możemy sobie zrobić tak. No, poświęcimy tego pana. I zabijemy mu trzy kreatury.
Gotowe. Nie uciekniesz przede mną.
Dobra. Przymknij się. No i tyle w temacie. Królewski Elek. Okej. Kurde, monterka smoków mu siadła. A w sumie dobrze. No, ten schwytany Jormungar to tak nie za bardzo. O, bo dalej nie mam jak się go pozbyć. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Dobra. Zagramy mściwego kowala. I dogramy jeszcze lustrzany byt.
To tylko ja i pan
Okej.
To tylko ja i pan Kąsacz.
I pan Kąsacz.
Pięknie. Pięknie. Robimy tak. Rozpylacz sadzy. Fala płomieni. Zabijamy Gluta, zabijamy Jormungara. I porobiony. I porobiony. Serio. Serio.
Gotów, panie.
Dobra. W sumie
Podziwiaj potęgę mikrogrodu!
zagrajmy tak. Tego się pozbędziemy.
Gotowe.
I graj. My się zaraz podleczymy naszą kapłanką. Oho. Hero Power. Ja tak w twarz. Tak jest.
Jestem ostrzem bogini.
Więc my się leczymy.
Niech porazi cię światłość.
To zabijamy, to zabijamy. Pajęczy czołg i do przodu. Dobra. Jeśli on teraz zagra spuszczenie psów, może być problem, ale nie aż tak duży. Zostało mu 13 kart. Dobra. Liczy na spuszczenie psów, więc ma.
Wiedza to potęga, a ja wiem sporo.
Wiedza to potęga. Aktywujemy inspirację.
Niech porazi cię światłość.
No i tyle. No i kwestia tego, czy dobrał spuszczenie psów, czy nie. Nie, może teraz nie masz spuszczenia psów. No. Już myślałem, że mnie zabije. A, dobrze. Mamy 3-1, nie jest źle. Zobaczmy, jak to czasowo. 18. No dobra, zagramy jeszcze jedną walkę. Dwie walki na odcinek nie ma co robić.
Ale kurde, ciężko, ciężko było z tym Hunterem. Zastanawiała mnie właśnie ta szósta tura, bo on rzucił wtedy to zaklęcie, co tam trzech tkaczy sieci rzuca. I w sumie dobrze, że wtedy tej zamieci nie zagrałem. I siadł nam Flame Strike. O.
Prosisz się o lanie.
Zdecydowanie siadł nam Flame Strike za 5 punktów obrażeń. Ale okej. Teraz wszystko na lodowo. Pocisk lodu, lodowy furiat i żywiołaki wody, które mrożą. Dobra, witaj.
Witaj.
Witaj. Zepsujemy sobie lianę. Pan Żabąk. Dobra. Żabkę sobie zabijemy. I w kolejnej turze żywiołak wody wchodzi do gry. On używa Hero Power bardzo dobrze. To pozwala nam przejąć inicjatywę, co też robimy. Czym mnie teraz zaskoczysz? Yeti? Yeti czy nie Yeti?
Tyle możliwości.
No tyle, tyle możliwości, kurde. Chłopie, ostatnia walka, no. Przez takich ludzi jak on. No dobra, ma może kartę z legendy. Wow. A to co? No dobra. Dogrywamy drugiego żywiołaka. Graj. No. Kurde, jak on się zabunkruje, to potem będzie problem.
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy.
Tutaj zbijamy Divine Shielda. Pozbywamy się Tchórzotrona. No i zobaczymy, co on wykombinuje. Mam nadzieję, że nie ma Gorylobota. To nie byłoby fajne.
Panie Magnus. Panie Magnus, ruszże się. Już ogień zdąży rozpalić, no. Dywany wytrzepać. No, zmieniajcie się. No.
Tak sobie myślę.
A, kurde, no. Myśliciel. Dopałka. I co mi zabijasz?
Kończy mi się czas.
No dobra. Masz 5 many, no. Co dalej?
Podoba ci się moja nowa receptura.
Jeszcze taunt. Bomba cieni. No dobra. Wykombinowałeś. Cudownie. No to ja w takim razie dla odmiany troszeczkę szybciej. Masz. Masz 3 karty. Masz 3 karty i co chcesz wykombinować teraz, no? No i w siódmej turze, w zależności od tego, co on zrobi, albo czempion, jeśli zostaną nam jakieś kreatury, albo będziemy dostawiali do stołu jakiegoś lodowego furiata, wielką ropuchę, Fireball by się przydał. Nie ma. Nie ma fireballa. No to jak nie ma fireballa, to ropucha, lustrzany byt i poświęcimy. Może nie? Tak, znaczy zabijmy to, bo jeśli on ma ten czar za 4 punkty many. O, dziękuję. Otrzymuję +2/+2 za każdym razem, gdy twój bohater otrzymuje obrażenia. No dobra, spoko. Spoko. O. Spoko, spoko. Tylko teraz...
Zagrajmy tak. Wymieńmy. Wymieńmy tych lewiatanów i atak w twarz. No tutaj słabo, słabo wykorzystana ta mana. 3 punkty zostały. O, ale tego lewiatana trzeba było się pozbyć ASAP. As quick as possible. Ale chłopie, jak ty przedłużasz tą grę. To jest w ogóle niepojęte. Super. Naprawdę super. Zagrajmy tak. O. Spingujmy tego. I zobaczmy, co on wykombinuje. No dobra, pędzące kodo nie boli. To już boli bardziej. To w drugą stronę powinno być, nie. O! Nieszczęście, no. Zagrajmy tak. Zagrajmy tak, bo w kolejnej turze możemy go zabić czempionem i pirowybuchem. Pyro, piro. Ile on ma? 13 kart do naszych 16. To co ty wykombinujesz, kolego? No, tyle możliwości. Kurde, 27 minut. Nie wiem, kto śmiecie przyzywać. Magnus. Magnus śmiecie przyzywać, no. Dobra, nie masz taunta, giniesz. Giniesz, kolego.
Dobre zagranie.
Masz pyszczek, masz pyrowybuchem, pirowybuchem. I tyle. Poskładany kolega. Mamy teraz, nie wiem, czy 4-1, czy 5-1. O, dostaliśmy złotą menterkę smoków, którą tak często wykorzystuję. 4-1, ok. Także moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również inne filmy na moim kanale. Ja natomiast żegnam się z wami, no i do usłyszenia. Na razie trzymajcie się, cześć!